No siema ludzie, witam was w kolejnym odcinku Pograjmy w Alice Madness Returns. Mam nadzieję, że ostatnie odcinki jako tako oglądaliście. Jak pewnie widzicie, odblokowałem to miejsce. Tutaj sobie postrzelałem z pieprzemiota. Tylko dokąd mnie ono zaprowadzi? Wiem, że pojawiła się tutaj ta zębatka. I teraz podejrzewam, muszę się na nie dostać. Okej, i jeszcze dalej. Może najpierw pójdę tam, co? Nie jestem pewien, co by było lepszą opcją. No nic, spróbujemy. O, poczekam, aż się zregeneruje, bo to posunięcie było słabe. Okej. Teraz powinno mi podlecieć kolejne zębatki. Najpierw pójdziemy tutaj. Tak, dla świętego spokoju mojego. Wydaje mi się, że powinienem jednak pójść tutaj. Pięknie, różyczka. A teraz mi się na pewno przydadzą, bo nie ma tutaj kwiatów, jak widzimy. Chyba nigdzie już nie będzie kwiatów. Gdzie ja jestem? Zobaczmy, czy wybrałem dobrą drogę. Smelling and reg... coś tam. Nie zdążyłem przeczytać. Ależ roller coaster jechał na dół. Prawie jak w Mirabilandii. Co tu się dzieje, że tak FPS-y spadają niesamowicie. <clears throat> I jak tam, podoba się wam Alice? Bo mi bardzo.
Step to enlightenment right and away. The steps are steep. Take them one at a time.
Okej, pogadaliśmy sobie. Kolejna różyczka i zęby. Kto tu tak napierdziela głośno? Smelling and regurgitating. Nie wiem, co to jest regurgitating. Smelling to zapach. Zdecydowanie. Może być smród nawet, bo na pewno tu śmierdzi. Jakieś zadupie. Jesteśmy w jakimś totalnym zadupie. Nie wiem, gdzie jesteśmy. Zamknij się, bo nic nie słychać! Się jeszcze wyśmiał mnie. Koń. Dobra, mam zęba. Pięknie. Gdzie teraz? Co on mi się tak ścina? Tam. Okej, jestem. Okej. Teraz musimy chyba iść tam. Bo to jest... Zamkniesz ten ryj! Nie jestem pewien. Chyba nie. Troszkę tak, że tak powiem, sobie do lawy padłem. Jak ten głos się zaraz nie uciszy, to go rozpierdzielę po prostu. No i znowu mi się spadło przypadkowo, sorry ludziska. Mam nadzieję, że mnie nie podsumują na koniec gry, ile razy zginąłem, bo będzie śmiechowo. Nacisnąć na spokojnie dwa razy to. Zamknij się.
Nie, chyba tutaj jednak nie. Musimy pójść w drugą stronę, może tam będziemy musieli później dojść. Może tu gdzieś. Widzę imbryczek, czy co to jest? Nie mogę w to strzelić niestety. No dobra, powiedzmy, że mam iść w inną stronę. Tylko teraz w którą? Bo tu nic nie ma przecież. Co to jest za lampa? Nie mogę jej rozwalić? Chyba nie. Już nie ma sobie tutaj żyć. Tam widzę jakieś roboty w ogóle, co to jest? Jakieś cienie koni mechanicznych. Gdzie ja w dupę jestem? Pomyślmy logicznie, gdzie możemy jeszcze pójść? Na pewno nie w lawę. Czemu cały czas wyświetla mi się to, że mogę używać parasolu, jak ja to wiem przecież? Okej, wrócić mogę. No nie mogę tam pójść, bo maksymalny mój skok to jest do tego miejsca, więc bez sensu. Może gdzieś tam. Nie, tam się kończy miejsce, cholera, no nie wiem. Pomocy. A, tu mam przecież do strzelania, dobra. Wszystko jasne. Pewnie to podleci. No tak. A ja kombinowałem jak koń pod górę, żeby się na siłę na chama tam dostać. Mhm, czyli coś takiego będzie się działo. Okej. Chyba tutaj. Dobrze wszedłem, mam nadzieję. 554 zęby. I kolejne ząbki naszej kolekcji, kolejny kwiat. Kwiatków teraz mi się dużo przyda. Dobra, czy tam mam iść? Dormouse. The ways the haters madness today. Okej. Madness to jest powrót, czyli returns. Gdzie ja w ogóle jestem? No nie! I teraz jakieś tutaj wyskoczą. Plazmatikony już tam widzę jakiegoś. Co to za duży imbryk w ogóle? Bez jaj. Patrzcie tego dzięcioła. No nie wiem co. Jak mruga sobie. Nie wiem, czy tego mogę wystrzelać. Nie, podejrzewam, że nie, zasnął na zimę. Niedźwiedź. Zaraz będę sobie musiał jakoś poradzić. Dobra. Chyba tak. Tylko nie mów, że ja będę musiał z tobą walczyć, kolego. Niestety nie ma chodzenia na palcach, no oczywiście, więc muszę chyba z tobą powalczyć. A, obudził się. Nie, myślałem, że kolegów będziesz O, dobra. Czyli rozpoczynamy walkę XXI wieku. Adamek Kliczko. Leżeć. O, uwaga, uwaga, Alice. Cholera, ty ciepłą herbatę. O, dwa tam sobie.
Dobra, jeszcze weźmiemy sobie wspomnienie elegancko. No i co? Muszę teraz przez... Ty gnoju. Herbatą we mnie trafił, spadłem do lawy. Spróbujemy jeszcze raz, no nic. Mam nadzieję, że one się nigdzie tutaj, że tak powiem, nie respią. Bo to jest mój koniec wtedy. Czemu ty w tą herbatą we mnie pakujesz tak? Co ja ci zrobiłem? Masz skrzywienie? Nie wiem, jesteś z Indii. O, ty koniu. Podejrzewam, że Alice zaraz włączy opcję nietykalności. Leżeć. Czy ja cię mogę wystrzelać, gnoju? O, noż ty koniu, zaczynamy zabawę. Dobranoc. No zginiesz wreszcie? Ile mam w ciebie pakować? Już tyle w ciebie pakowałem, że to jest głowa mała. Wal mu w to oko, Alice, pakuj. Nice. Sorry, kuźwa, ludzie, telefon miałem, sorry. Zostały nam dwa czajniki. Zdruzgotane jak świnie, mam nadzieję, że tym razem się uda je rozwalić. Kurde, ciężka ta gra. Nie podejrzewałem, że... Czekajcie, bo się mikrofon obluzował. Że będzie aż tak ciężko. Mam nadzieję, że już bez dzieci Slytherinu, ojców dzieci Slytherinu, czyli tych czarnych większych. Czemu odtąd? No niech będzie. To jest sekunda, żeby tam dojść. Normalne ścinki w grze, to się niestety zdarza, jak czytałem w Alice, więc to nie jest nic nadzwyczajnego. Okej, no ale nie takie ścinki, no nie takie, nie przesadzajmy. Patrz, zdążyłem. Ostatnim ziarenkiem pieprzu.
Nie cierpię tego głosu. Nie da mi pomyśleć, skupić się nic. Dobra. Rozwalamy sobie innym sposobem. Chlast, chlast. Okej. A czyli na tryb walki włącza się na... Zamknij ryj, Jezu! Jak Karolka łatwo rozgniewać? Jak łatwo rozgniewać? Zdenerwować. Dobra, rozumiem, zamykasz się, to już skądś znam. Z tym imbrykiem nie pogadam. Dobra, to się zamyka. Dawaj tu na ring. Nagle wstałeś, co? Nagle. Wołaj kolegów. Ożeż. Okej. Na spokojnie te ślimaki trzeba wziąć. Znaczy ślimaki, Jezu. Imbryczki. Co, kolegę umiesz bronić, co? Kolegę herbatą. Nie no, to już się tak nie robi. Kolegę herbatą. Dawać tu do mnie. Boję się tego. No i nie zdążyłem. Fuck. A w nim... Oj, rozwścieczony imbryczek. To jest jeszcze gorzej. Dobra, padniesz wreszcie. Nice. Jeszcze jeden został. Postrzelaj sobie herbatką, tak jest. W mamusie. Pięknie. I do domu na placki z betonu, aż mu oko odpadło tam sobie. Świdrowało i znikło. Dobra, co dalej, ludzie? Musimy iść po wspomnienie, którego ostatnio nie udało mi się zdobyć, bo jakiś imbryk się na mnie rzucił. Co to w ogóle za ognie nieczyste? Jakby to ksiądz Natanek powiedział.
Yes, laid on, Alice.
Okej, ścinka widzę.
Don't frighten and safe
Tam widzę kolejne wspomnienie za lawą, więc trzeba je pozbierać wszystkie. Co to za ściny, się pytam. Dlaczego ta gra się tak zacina? Czekajcie, zobacz konfigurację. Czy mam ten face cały wyłączony. Ten analiz jest wszystko wyłączone, to ja nie rozumiem. No, skonfirm oczywiście. Akceptujemy to, co teraz zrobiliśmy. Noż w mordę. Błagam, zapisało się, błagam.
Są imbryczki? Nie ma, dobra. Och, taki głupi błąd, troszkę za szybko wyskoczyłem. Dobra, teraz się nie będę śpieszył. Okej, mamy buteleczkę, świetnie. I tutaj chyba kolejne zęby będą. Przynajmniej nie w tej skrzynce. Okej, w tej są. Teraz będziemy musieli iść w tamtą stronę. Ale jak ta gra się nie przestanie ścinać, to się pogniewam, naprawdę. Co to w ogóle za imbryki? Wygląda jak słonie. Okej, i co ja muszę zrobić? Nie sądzę, że muszę cię wyszczelać, to nie tędy droga. O, chyba tam muszę iść. No tak. Z tego miejsca następnie muszę się udać tam, ale to fajnie wygląda. Taka magma sobie płynie. Chętnie bym dotknął, ale jeszcze zginę. <laughs> Okej, to będziemy musieli się zmniejszyć. Było na kontrol bodajże. Dobra, tu mam tylko dźwignię, więc na razie spokojnie. Otworzy nam się to pewnie. A później znowu widzę lawę, nie fajnie. Czekajcie, włączę sobie caps lock. A więc co mnie tu czeka? A, czyli była pokazana droga, którą muszę dojść w tamto miejsce. Okej, Alice. Ja to wiem i ty to wiesz, że... Co? Aha, w ten sposób. Dobra. Nie przeskoczyłem, na szczęście, wow, już mi się ciepło zrobiło. Ten gorący żar z lawy bucha sobie i denerwuje ludzi niegrzecznych. Czy stąd bucha lawa? Bucha. Dobra, poczekamy. No już słyszę, oj, siema. Dobrze, że nie ma imbryczków z tymi, to mogę ich pociachać elegancko. Wow! Drzesz się jak koń. Koń na paszę. Chodź tu. Dobranoc. Temu też głowa odleciała. Nie, zdecydowanie, kochani, ta gra nie jest bajką. Zapewniam wszystkich, że ta gra zdecydowanie nie jest bajką. Jest dosyć trudna. O, tam teraz mam iść. Jest dosyć trudna, jeżeli chodzi o sterowanie. Ale to właściwie jedyny minus tej gry chyba. Taki poważny. Dobra, znowu ścinka pierdzielona. Jak mam tak całą grę jechać, to będzie problem. I podejrzewam, że wyłączenie tych wszystkich efektów nic nie da. Bo już wyłączyłem opcję Fisk i wszystko elegancko działa. Gdzie jest kot? Siema. Co mi powiesz?
Flip the lever to cool the metal.
Cool the metal. Ty świnio, znikłaś. Znaczy ty kocie. Nie jesteś świnią. Wszystko inne oprócz ciebie jest świnią. No i chyba przeniesiemy się w... Nie! No, o nie, no dajcie żyć. No.
Okej, czyli imbryczek dostał poważnie po ryjoku. Jeden imbryczek. Oj, i leży. Jedziemy go w dupsko. Znaczy nie, absolutnie nie w dupsko. Nie, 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 to źle zabrzmiało, sorry. Dobra, jeszcze teraz postrzelaj se herbatą, masz rację. Dobra, mam chwilę spokoju. Co teraz musimy zrobić? Czy to było... Czy ja dobrze poszedłem? Mam nadzieję, że tak. Okej. Czyli chyba tutaj. Okej. To nie znika, widzicie? Czyli mam szczęście. No jedź do góry. Okej, imbryczek już podejrzewam wstał. Tylko jeszcze nie mam je na widoku, że do mnie nie strzela herbatą. Wrzącą.